Przedstawiciel szczecińskiej Bohemy M M A. Sorry, sorry, bo było zajebiście, ale sorry.
Nie z New Jersey, tylko z New Sącz.
Dobry? Mów. Z niejednej klatki chleb jadłem, ale zawsze chciałem latać w najlepszej ekipie.
Syntagen Laboratories, najlepsze B P C sto pięćdziesiąt siedem, które chroni mnie przed kontuzjami. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przepraszam, że ostatnimi czasy nie widujemy się regularnie, ale na pewno nie wynika to z mojego lenistwa, bo, bo chyba jak każdy człowiek lubię sobie co nieco w życiu poleniuchować, ale ostatnimi czasy zwyczajnie nie mam na to, na to czasu. Nie mam czasu również troszeczkę po, po YouTube'ować, bo może z ostatnich relacji widzieliście tylko tyle, że faktycznie otwieraliśmy nowy klub. Zajęło to sporo energii, uwagi, czasu i, i brakło. Teraz go delikatnie, roz, znaczy nie delikatnie, tylko go teraz mocno, mocno rozpędzamy, żeby to po prostu już szło swoim torem, ale, ale również chcę znaleźć w tym wszystkim czas na, na YouTube, który mam nadzieję, że podobnie jak wam, mi również zaczyna co nieco, co nieco brakować, zaprosić kilku ciekawych gości, rozwinąć się z kilkoma innymi kontentami, także obiecuję, na pewno do tego wrócimy. A może na chwilę obecną przejdźmy do, do YouTube'a, który się dzieje tu i teraz, bo znajdujemy się w Poznaniu i będziemy, <clears throat> jesteśmy z zaproszenia firmy KRUK's Different, który, która organizuje akcję charytatywną. Akcja charytatywna nosi, nosi nazwę Pies z kulawą nogą. Pewnie jak się domyślacie, chodzi tutaj o zbiórkę dla, dla piesków. Akcja charytatywna, w której biorą udział partnerzy tej, tej firmy, także sporo zawodników polskiej sceny M M A. I tylko szybciutko z rękawa powiem: Tomasz Sarara, Robert Ruchała, Michał Materla, Sebastian Przybysz. Jest też aktor Janusz Chabior, reprezentant polskiej sceny hip-hopowej Rest z Dixonów. Także śmietanka towarzyska, śmiało mogę tak powiedzieć. Jest w ogóle bardzo fajny, ciekawy scenariusz przygotowany na, na dzisiejszy dzień. Mam tam swoją rolę e, mówioną, graną, także miałem mały, dostałem wcześniej mały scenariusz, którego się musiałem co nieco poduczyć. E, I chyba pokrótce tyle, tak? Właściwie, żebym znowu nie musiał przepraszać wszystkich za spóźnienie, to za chwileczkę będziemy się szybciutko zbierać, żeby zdążyć na czas. Eee... I chyba naprawdę tylko, tylko i aż tyle. Także słuchajcie, widzimy się w drugiej części dnia, bo to jest dopiero początek. No ale zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Bo wiecie, co jest najlepsze, on wcale w Ameryce już tak dużo nie kosztuje kasy, nie? Ze Stanów go ściągasz za jakieś takie naprawdę pewne zdrowe, zdrowe pieniądze, bo to typowy amerykański wóz. Gorzej jeśli chodzi o ceny paliwa i spalanie w dzisiejszych czasach.
No nie, no to ja my się śmiejemy, że to, co on tu wjeżdżał na dziesięć razy, <laughs> to my tydzień do roboty na tym byśmy jeździli.
Tak, no.
<laughs>
Nie, jeszcze biorąc pod uwagę, że wiesz, że z tym Globetrotter bardzo dużo jeżdżę, to... <clears throat>
No nie, to jest auto tylko tak, żeby sobie w niedzielę odpalić, pośmigać, poświrować i tyle, nie?
Tak.
Bo to też performansu też nie ma takiego, wiesz, super, nie?
Nie ma, nie?
Jakby w sensie jak wsiądziesz do jakiegoś dobrego Niemca, to go, wiesz, odjedziesz, nie?
To się lepiej odpycha. Go robi, nie? No.
Ale frajda jest, bo to jest głośne, <laughs> jak on to odpala. To...
Znaczy wiesz co, bo to też jest jakaś taka wersja, że taka taka tu, turbo sportowa, wiesz, z tym wlotem tutaj na masce, ze spoilerem z przodu, bo są takie powiedzmy bardziej cywilizowane, może z trochę mniejszym silnikiem i wtedy może się tam jakoś da, da jeszcze jeździć, nie?
No jest, jest, nie wiem, czy w ogóle...
No ja prawdopodobnie będę walczył na tym turnieju P F L, nie?
Zajebiście, bo właśnie wiesz co, dużo słyszałem takich opinii z racji, że się ta Rosja pozamykała, to dużo organizacji chce wejść teraz do Europy, nie?
Pasuje mi to. Tak, tak, tak.
Właśnie między innymi ten P F L, ta P F L, Bellator, dokładnie takie.
P F L, Bellator się trochę wypycha.
Więc skoro już to słyszę z różnych źródeł, to znaczy, że to coraz bardziej jest możliwe i prawda, nie?
Tak, tak. Wiesz co, jestem po słowie z tym, z Rayem Sifo. Eee, Ray Sifo, no Raya Sifo kojarzysz, nie?
Jeszcze raz, jak, jak? No jasne, no.
No. Eee, wiesz co, gadałem z nim jakoś wakacje i mówię mu, jakie mam plany, że mam tu walkę, tu walkę, a on mówi, że jak to wygrasz, to okej, nie? No i wygrałem i ten.
Zajebiście, zajebiście.
Chciałbym jeszcze zawalczyć gdzieś na koniec grudnia, w styczniu może.
W Polsce?
Gdziekolwiek.
Gdziekolwiek, nie?
Gdziekolwiek. I potem ten turniej zrobić, nie?
I wiesz, o ile są fajne te wszystkie zagraniczne organizacje typu P F L, Bellator i tak dalej, czym się różnią od rynku polskiego?
Nie musisz, kurwa...
Że tam oceniają twoją wartość sportową, a nie marketingową, nie?
Tak, tak, tak. I to jest dla mnie bardzo ważne, bo ja się niestety nie potrafię sprzedać marketingowo.
To jest, to jest fenomenalne, to jest fenomenalne, wiesz, że, że sportowiec nie czuje się taki gdzieś tutaj, wiesz, tym wszystkim źle, że bo, bo, mnie, bo nie mam lajków czy coś tam, bo nie musisz, bo nie musisz mieć, masz walczyć, nie?
Tak, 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 tak. Walczysz, masz walczyć.
Dokładnie. I wiem, że to są właśnie organizacje, które wyceniają twoją wartość sportową, a nie musisz się spuszczać nad wszystkimi tutaj, wiesz, lajkami albo, albo subskrybentami, nie?
I to mi pasuje, nie? No właśnie. Nie, wiesz, to nie, nie odnajduję się w tym, nie?
<laughs>
Kompletnie jakby nie czuję, nie czuję tego.
Znaczy, bo, bo, bo człowiek nie musi, właśnie bo nie musi, nie?
Męczy mnie to, męczy mnie to.
Tak, bo, bo widzę, że jesteś na bieżąco z kursami dolara już teraz.
Ale wiesz, ja, ja to, ja to... Tak, tak, ja ten...
<laughs>
E, co chciałem mówić, ja bardzo, odkąd mi się córka urodziła, to to przeliczam na mieszkania, nie?
I podobnie ja, wiesz, to...
Że wiesz, że o tu mieszkanko, to, to, to z dziesięć kawalerek, kurwa, wiesz.
To samo, to samo, wiesz, ktoś ci powie, bo się sprzedałeś, nie sprzedałeś, a masz taki przelicznik w głowie, żebyś ty albo, albo zrobię coś i powiem swojemu dziecku, słuchaj, masz, albo będziesz przez trzydzieści lat w zębach nosił pieniądze do banku teraz i...
Tak. Tak. Tak.
No i to jest taka decyzja. No ja, ja wiem, z perspektywy rodzica się dużo, dużo zmieniam.
Tak.
No.
Czy wiesz co, no ja też jakby mam ten komfort, że nie muszę jakby, wiesz, właśnie mogę iść w sport, a niekoniecznie właśnie w tą komercjaliza-, komercjalizację, nie, że ja się też nie czuję.
Super, no.
Ja wiesz, dla mnie nagranie nawet tego, kurwa, takiego relacji jakiejś, nie, jest męczące. Ja nie lubię tego.
Ale akurat pamiętam nasz odcinek, który nagrywaliśmy, to wtedy wyszło zajebiście na pełnym luźnym flow, nie?
Okej. Dobrze, wiesz, nie, nie mam problemu z rozmową, nie?
Tak, tak, tak.
Tylko dla mnie to jest trochę takie, kurwa, Nie? Że wiesz, że pięćdziesiąty piąty raz, zobaczcie co na sali, jest trening, jest ciężko, ja wiesz, no kurwa, no, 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 wiesz, takie utar, utarte rzeczy, nie?
Że musisz coś zrobić. Tak, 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 wiem, wiem. <laughs> Nie, nie, nie pamiętaj, nie, nie wolno się poddawać, trenować ciężko, tak.
Mi się to nie do końca się podoba. Jak o, jak jest właśnie jakiś nowy kąt.
Ogólnie chodzi mi bardziej o to, że patrz, masz osobowość i być sobą, to nie jest żaden problem, przedstawić siebie, ale robić coś na siłę, ja też tego zajebiście nie lubię.
Tak, tak. Tak.
Powiem ci na przykład tak, ja prędzej ubiorę się w YouTube'a, niż prędzej ubiorę się w Instagrama. Do czego mój Instagram jest tak, że śniadanie, zdjęcie, kolacja, tu jesteśmy już w studio.
Taki sport.
Ja, ja źle prowadzę tego Instagrama, bo nie potrafię tego robić.
No.
Dobra, zaczyna się. <laughs> Tak wygląda dzisiejszy czas, ten, ten dzisiejszy świat, że właściwie od wszystkiego musi być jakiś turbo specjalista, bo...
Ja jeszcze, ja aż tak nie jestem przekonany. Ja w ogóle uważam, że ci, wiesz, kurwa, dietetycy wszyscy są szarlatani, nie? Dla mnie to jest, kurwa...
Trochę tak, no. To tak jest, kurwa, że zapominasz tak naprawdę od najważniejszych rzeczy, masz kurwa trenować, masz się napierdalać, a nie kurwa.
Że masz się bić, nie? No.
A dzisiaj tak jest spoko, bo pamiętam jak byliśmy na chyba pierwszej sesji z Krzyśkiem, którą gdzieś tam robiliśmy w więzieniu zdjęciowej, to pobudka była piątej rano, więc dzisiejsza dziewiąta to i tak jest.
Mhm, mhm. A, to luksus, co?
No, Bahama. <laughs>
<laughs> Ale dzisiaj fajna akcja, co? Ze zwierzorami, nie?
Super, świetna, świetna.
Ja lecę.
<laughs> Cześć.
Dobry.
Pani w hotelu mówiła, że śpi, żeby cię budzić, ale mówię, nie no, nie mam serca. W ogóle chyba nie miałem okazji, gratuluję ostatniej walki, bo naprawdę
Ale...
A dziękuję.
sztos, kozacko, nie? Powiem tak, jak oczywiście taki, wiesz, fanatyk mordobicia, to powiem ci, to od dawien dawna nie widziałem takiej, wiesz, walki z gdzie było tak dużo elementów zapaśniczo-grapplerskich i tak zajebiście dużo się działo, nie?
Dziękuję, dziękuję.
Bo ja...
No, w sumie to się... Nie no, w
Mnóstwo się działo, wiesz, jest tak
Ciągiem, nie?
cholerę, w cholerę się działo.
mega, mega dynamiczna walka i jak zawsze by mi ktoś, gdyby mi tak w opisie słownym powiedział, że, a, że cały czas się turlali, powiedział, ale lipa, a gdybym tego nie widział, to, to bym się pewnie, wiesz, rozczarował, bo sztos, naprawdę super, nie?
No wiem, tak. Y... Tempo, cały czas takie...
Te tempo takie i tak właśnie dynamika, nie było, nie było pasywnej walki, tylko cały czas się sporo działo, mnóstwo, no mega.
No ja nawet chciałem parę razy uspokoić walkę i się po prostu nie dało. Naprawdę, wiesz, chwilę się rozerwaliśmy, ten do przodu, ja za chwilę do tyłu, za chwilę się łapaliśmy i znowu walka, nie?
No. Nie no właśnie tempo walki po prostu było fenomenalne, nie?
Więc...
Jak to tak po prostu kręciło, że mega, mega, mega mi się podobało, mega.
No.
Pewnie.
Fajnie to wyglądało, nie? Tak też żałowałem, że na miejscu nie byłem, bo tak wydawało się, że też e,
No dokładnie, też sądzę niby rzut beretem, a nie udało mi się wyrwać, bo miałem jakieś tam inne plany, no ale też żałowałem, jak już nie było, nie?
kibice, kibice ostro, nie?
No atmosfera była tam ja.
Kurczę, tylko myślałem, że to będzie robione w tej hali Muszynianki, no bo ona jest większa w Nowym Sączu, to jest chyba jakaś nowa hala, ale wy, wygląd, wyglądała skromnie od środka, nie?
Tak, to było no... Zimno, zimno było trochę na początku, no
Wyglądało
To był
bo...
trochę jak taki, trochę wyglądało jak taki magazyn, nie?
amfiteatr, tak? Czy nie?
Jeszcze raz?
Wiesz.
To był jakiś amfiteatr, tak?
Tak, amfiteatr, no.
To było otwarte.
Tak?
To było otwarte. Aczkolwiek, no wiesz, tam było trzy i pół tysiąca ludzi, trochę się, trochę się nagrzało, nie? Ale i tak lepiej by było w lecie.
No i tak jak pokazywali przebitki z trybun, to wszyscy właśnie siedzieli w kurtkach, nie?
A... I w ogóle nie było widać trzy i pół tysiąca osób, tak mówię, że tam było trzy i pół koła, to myślałem, że w telewizji wyglądały było z osiemset, nie?
Tak, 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 kurtka, no. No ja właśnie też nie powiedziałbym. Nie powiedziałbym też.
Wiesz, taki, taki bardzo mały obiekcik się wydawał.
Tak, tak.
Kamera, akcja.
Są też młodzi i gniewni. Sebek z Gdańska i Robercik z, z, New, z New Jersey?
Nie z New Jersey, tylko z New Sącz.
Sebek z Gdańska i Robercik z, z New Jersey?
Nie z New Jersey, tylko z New Sącz.
Kamera w zapisie. Akcja.
Jest Cipao, przedstawiciel szczecińskiej Bohemy M M A. Sorry, sorry, bo było zajebiście, ale sorry, kurwa. Jeszcze raz? Nie, sorry.
Chyba, że mam tak zbierać jak ty.
Tak, wiem, dobra.
Ace Ventura.
Tak, tak.
Jak Ace Ventura. Ale czemu mi napluła twarz? To największy, to największy szacunek dla... Oznaka największego szacunku.
Jest Cipao, przedstawiciel szczecińskiej Bohemy M M A. Taki kurwa, taki szybciutki awans na szefa?
Poczekaj.
Wystarczy parę razy plunąć, widzę, kurwa, tak, nie?
Co chciałeś od szefa?
<laughs> Tak, tak, tak.
Co chciałeś? Czekaj, pierścień, kurwa.
Sygnety jeszcze nie, no.
Tak.
Przedstawiciel Ursynowski Blokowisk, Rest. Przedstawiciel Ursynowski Blokowisk, Rest.
Polonez masakra kombi, mówiliście, tak?
Tak. <laughs> No więc Polish Zombie to żeby było Polonez kombi może bez tego masakry już, bo tak masakra to pod kity trochę, wiesz.
Szefie, bo jeszcze jest ten jakiś Polonez kombi.
Don Corleone, krakowskiego, krakowskiego półświadka.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Ściany mają uszy.
Tomek, Tomek Sarara, może nie poznajecie jego twarzy, ale głos na pewno.
Bo umalowany, bo umalowany dlatego, nie no.
Ale głos na pewno. Tutaj reszta celebrytów.
Za dużo siedzi w świecie free fightu i przesiąkasz, widzisz, kurwa.
Nie no, ja to wiem, kurwa, dymy muszą być, kurwa, żeby się oglądało na YouTubie, kurwa.
<laughs> Żartuję, ale... Tak, ja znaczy znam, pamiętam, ale w razie wiesz jak to jest, nie?
Szamanie. Akcja.
Szefie, jest Cipao, przedstawiciel szczecińskiej Bohemy M M A. Szefie, jest Cipao, przedstawiciel szczecińskiej Bohemy M M A. Przedstawiciel Ursynowski Blokowisk, Rest. Kurwa i co? Jest poznański Zombie.
Akcja.
A nie zaczynam, kto już jest?
Szef.
Sekundę, no.
Przepraszam, no to się podaję na to.
To sobie zetniemy z początku, tylko ten. Chciałem puścić bucha, nie?
Puść bucha, dobrze, puść bucha.
To już jest.
Są też młodzi i gniewni. Sebek z Gdańska i Robercik Z, z New Jersey?
Mhm.
Przedstawiciel ursynowskich blokowisk Rest. <laughs> Kurwa. Kurwa. Sorry, przepraszam, kurwa.
Widzisz, jaką mam trudną rolę?
Kurwa, sorry.
Szefie, jest jeszcze jeden. Ten jakiś Polonez kombi?
Dajcie go.
Dawaj go.
Dajcie go. Dobry? Mów.
Z niejednej klatki chleb jadłem, ale zawsze chciałem latać w najlepszej ekipie.
Akcja! Cisza absolutna!
Jak nie, jak tak! Jak nie, jak tak!
Lewo. O, ty musisz zapierdalać tam z boku.
Moi kochani, to jest wszystko, jeśli chodzi o pierwszą część tych nagrywek. Także skoro podkreślam, że jest to koniec części pierwszej, to jak najbardziej możecie spodziewać się części drugiej. E, Jak widzieliście, jest mocna, solidna obsada aktorska, także uważam, że warto, warto dołączyć do tej ekipy, warto zaangażować się w akcję, warto, powtórzę się, dołączyć do ekipy. I nie jest to co prawda ekipa, która robi lody, ale to chyba tylko i wyłącznie dobrze. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, siemanko.